osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, Zakopane. Za oknem strasznie leje i jest zimno. Kochani widzowie, żałuję, że nie możemy spotkać się bezpośrednio, ale i takie spotkanie jest przemiłe. Zadaliście mi mnóstwo pytań. Na wszystkie oczywiście odpowiem. Mam nadzieję, że będą zadowalające dla Was. Na pewno będą szczere i prawdziwe. Na wstępie chciałam bardzo serdecznie podziękować dziewczynom z działu promocyjnego. Uważam, że to, co robicie, to jest naprawdę przemiła inicjatywa. Dzięki Wam mamy, jako my, aktorzy, mamy kontakt z naszymi widzami i to jest nadzwyczajne. Dziękuję Joasiu, dziękuję Ewo, dziękuję Karolino i dziękuję Kasiu. Zanim jednak przejdę do pytań, które mam tutaj na ściądze, <laughs> inaczej bym nie zapamiętała wszystkich, chciałam powiedzieć tak. Kochani widzowie, jest bardzo trudny czas dla nas wszystkich, ale szczególnie dla instytucji kulturalnych. Teraz w sobotę będziemy grali spektakl oficjalnie w teatrze Łysą Śpiewaczkę. Proszę Was, wspierajcie nas, kupujcie bilety, promujcie nasz Teatr Adama Mickiewicza, gdzie się tylko da. Nasza dyrekcja zadbała o bezpieczeństwo państwa. Nie macie się czego obawiać. Bądźcie z nami. A teraz pierwsze pytanie. Od pana Michała Jambora. Dlaczego Zakopane? No cóż, z Zakopanem jestem związana y, od długiego czasu, nie tylko rodzinnie, ale również stworzyłam tutaj swój autorski teatr, Teatr Rozrywki R Z T Szymaszkowa, gdzie tworzę swoje autorskie projekty. Co mam wspólnego z Giewontem? <laughs> Z Giewontem mam tyle wspólnego, że jeżeli jestem w Zakopanem, budzę się, to pierwszy widok, jaki widzę przed swoimi oczami, to jest właśnie Giewont. Jakie miejsca mogę zarekomendować w górach? Panie Michale, wszystko <laughs> zależy od pogody i od pory roku. Góry w ogóle są nadzwyczajnym miejscem, dającym mi niezwykłą energię, więc polecam piesze wycieczki, polecam skitury, polecam tradycyjne narty, polecam po prostu góry. A na Jurze? Na Jurze zdecydowanie Olsztyn pod Częstochową, moje ukochane miejsce, gdzie spędziłam całe swoje dzieciństwo i znam prawie każdy zakamarek. Kolejne pytanie <clears throat> od Marty Borowik. Jak wspominam czas studiów? Praca, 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 praca.
Ukończyłam szkołę teatralną we Wrocławiu, Wydział Lalkarski. W tym samym czasie jeździłam też do Krakowa i ukończyłam studium choreograficzne, taniec współczesny, ale również byłam wolnym słuchaczem na Wydziale Dramatycznym na specjalizacji pantomimiczno-tanecznej. Wspominam niezwykle czas studiów i to był naprawdę cudowny czas. Poznałam niezwykłych ludzi. Współpracowałam wtedy też z Teatrem Pantomimy we Wrocławiu. Gdybym mogła, jeszcze raz bym chciała przeżyć te cztery lata. Kolejne pytanie od pana Pawła Żuczka. W wolnym czasie. <laughs> W wolnym czasie idę w góry, w wolnym czasie idę do swojego teatru i ćwiczę, śpiewam. A na żużlu byłam chyba w liceum, bo jestem z pochodzenia częstochowianką. Ale panie Pawle, muszę chyba wybrać się, bo z tego co słyszałam, jest to niezwykła zabawa. Kolejne pytanie od pana Roberta Mateuszuka. Jak radzę sobie z tremą na scenie i co z tym robię? Hmm, <laughs> bardzo trudne pytanie, ponieważ to jest takie uczucie, które w dużej mierze nas paraliżuje, ale też motywuje do działania i do bycia gotowym, żeby wyjść na scenę. Ja na ogół przychodzę około półtorej godziny przed spektaklem i zawsze, ale to zawsze się rozgrzewam. Jest takie powiedzenie u górali, nie wiem, czy wolno mi powiedzieć na forum, ale zaryzykuję, mam nadzieję, że moja dyrekcja się nie obrazi. Powiedziała mi pewna góralka, mówię, że tak strasznie się boję za każdym razem przed spektaklem. Ona mówi tak, przecież cię nie zjedzą, a jak cię zjedzą, to i tak cię wysrają. <laughs> Kolejne pytanie od pani Patrycji Wieczorek. Moje pasje. Mm, moja pasja to, <laughs> nie będę tu chyba oryginalna, to moja praca. Jestem w stanie poświęcić na rzecz pracy każdą e, minutę, ale również podróżowanie. Uwielbiam podróżować po świecie, poznawać nowe kultury, poznawać nowych ludzi. Mm. Tak. Kolejne pytanie od pani Marty Kępy. Jakimi słowami mogę określić siebie, swoją osobowość? Ja myślę, że najlepsze określenie to niespokojny duch. Nie jestem w stanie wysiedzieć nigdzie pięciu minut. <laughs> Śmieję się, że ja żyję tylko nad wodą albo pod wodą, nigdy pomiędzy.
Czy jest ktoś lub coś, co Panią inspiruje do działania? Tak, właśnie nowe, oryginalne zdarzenia, nowi, ciekawi ludzie, podróże, niespotykane pomysły, jakieś nowe sytuacje życiowe. Uwielbiam i tutaj uwielbiam usiąść i obserwować ludzi, ludzkie zachowania, bo przecież ten świat jest, który nas otacza, jest piękny, jak i zarazem e, okrutny. Kolejne pytanie od pana Sebastiana Rymarczyka. W życiu prywatnym i zawodowym spotykają nas różne sytuacje. Jak to jest u Pani z gniewem i wybaczeniem? <laughs> Ojej. Ogólnie, Panie Sebastianie, jestem złośnicą, ale również staram się być osobą taką bardzo wyrozumiałą, bardzo tolerancyjną i staram się po prostu opanować swoją złość. Staram się nie oceniać innych, aczkolwiek to są tylko słowa i w rzeczywistości jest to bardzo trudne do zrealizowania. Nie radzę sobie z chamstwem. To muszę przyznać uczciwie i <laughs> wydaje mi się, że staję się wtedy bezradna. E, aczkolwiek wybaczam, bo uważam, że warto wybaczać. Chyba najważniejsze dla mnie jest bycie tolerancyjnym i uważam, że wszyscy jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy ludźmi. Które sytuacje i zdarzenia dają najwięcej szczęścia? <clears throat> Ja w ogóle uwielbiam być wolnym człowiekiem. Oczywiście nie w takim sensie, że <laughs> uwielbiam mieć swoją rodzinę, ale w zamyśle wolność słowa, wolność w tworzeniu. Lubię mieć swoją przestrzeń, gdzie, gdzie mogę się spotkać z własnymi myślami. I to wydaje mi się największym szczęściem. <clears throat> Pytanie od Kasieńki, Kasia Linkę. Co jest Ci najbliższe? Taniec, śpiew czy aktorstwo? Właściwie, <laughs> kochana Kasiu, chyba wszystko, plus jeszcze lalki. Łącząc w sumie te cztery umiejętności, wydaje mi się, że można stworzyć naprawdę bardzo oryginalny, barwny i ciekawy teatr. Niektórzy aktorzy twierdzą, że najważniejsze jest słowo na scenie, inni twierdzą, że świadomość ciała. A ja myślę, że w połączeniu, jeżeli możemy to pokazać, uważam, że można stworzyć coś naprawdę wyjątkowego. Kolejne pytanie od pani Anity Kokot. Czy jest Pani bliski jakiś styl, kierunek w malarstwie, rzeźbie lub architekturze? Pani Anito, uwielbiam plakaciarstwo i uwielbiam grafiki mojego taty, który jest plastykiem. Tu przygotowałam jedną z takich grafik, żeby pokazać. O, Więcej wisi na ścianach w moim domu. Ale również uwielbiam malarstwo Fridy Kahlo. Czuję się cudownie w Rzymie. Kolejne pytanie, czy ma Pani ulubione dzieła filmowe? Pani Anito, zawiodę Panią, ponieważ um, to, to u mnie moje preferencje zmieniają się wraz z moim życiem i etapami, w których się znajduję, ale na pewno będą to filmy psychologiczne i biografie. A ostatnio z takich filmów oscarowych, taki film, który pokochałam i który powalił mnie na kolana, to Ból i Blask i uważam, że Antonio Banderas był genialny. Pytanie od pani Weroniki Kowalik. Czy od zawsze wiedziałam, że chcę zostać aktorką? Jeżeli można uznać, że dziewiąty rok życia, kiedy postawiłam swoje pierwsze kroki na deskach teatru, to od zawsze, to muszę powiedzieć, że, że tak. <laughs> Pani Wiktoria Owczarek. Odegranie której roli sprawiło mi największą przyjemność? Oczywiście chodzi o Teatr Adama Mickiewicza. Pani Wiktorio, zagrałam w trzech spektaklach w Teatrze Adama Mickiewicza. Pierwsze to były Przyjazne dusze, później Czyż nie dobija się koni, a teraz Królowa Śniegu. I muszę powiedzieć, że każda z tych ról była zupełnie, zupełnie inna. Każda dała mi możliwość pokazania się zupełnie z innej strony, więc póki co muszę przyznać, że jestem mocno spełniona, jeżeli chodzi o możliwość grania tutaj w Teatrze Adama Mickiewicza. Moje największe marzenie, <laughs> szkoda, że tylko jedno, ale moje największe marzenie to chciałabym, żeby ludzie, <laughs> nie tylko w Polsce, ale na świecie, może to zabrzmi banalnie, ale chciałabym, żeby byli bardziej tolerancyjni i bardziej wyrozumiali wobec innych. Pani Klaudia Klaudia zadała mi pytanie otóż takie, bardzo, bardzo fajne. Co jest dla mnie najtrudniejsze w pracy aktora? Pani Klaudio, Klaudio, najtrudniejsze dla mnie w pracy jest czas, kiedy nie gram, kiedy jest przestój. Trochę to tak wygląda w naszym zawodzie, że ym, gramy, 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 z, ym, dostajemy różne propozycje z różnych stron, czasami nie wiemy, w którym mieście się budzimy, który jest dzień i przychodzi taki moment, że nie dzieje się zupełnie, zupełnie nic. I to jest ten najtrudniejszy czas w pracy aktora. O jakiej roli marzę? Mm, muszę powiedzieć, że jak na razie jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że Jestem zaskakiwana propozycjami i jestem spełniona. Ale jeżeli miałabym wybierać dziedziny, to na pewno chciałabym się jeszcze spełnić w dziedzinie filmu, a przede wszystkim w dziedzinie musicalu. Kocham musical. Yy, proszę zaśpiewać. <laughs> By zaśpiewać, zapraszam Panią już czwartego lipca, ale tym razem do yy, Teatru R Z T Szymaszkowa w Zakopanem, gdzie będziemy grali yy, Wesele z muzyką na żywo spektakl i tu będę, yy, tu będę śpiewać. Ostatnie pytanie od pana Oliwiera Stefańskiego. Czy kiedykolwiek doszło do sytuacji, w której w czasie improwizacji na scenie, gdy jeden z aktorów zapomniał tekstu, na tyle mocno zmieniono zamysł sztuki, że pani miała niezwykle wielką trudność w odszukaniu się w tym, co się dzieje? <sighs> Odpowiem krótko. Nie. Ja myślę, że wielu z nas, aktorów, profesjonalistów, jesteśmy już tak nauczeni i tak przystosowani do tego, że może nam się podwinąć noga. Radzimy sobie po prostu w takich sytuacjach i musimy siebie naprawdę słuchać i jeden drugiemu pomaga. Jeżeli oczywiście są to dialogi, jeżeli jest to monolog, to jestem tego zdania, że zawsze coś można wymyśleć. Trzeba mieć tylko <laughs> polot, bujną wyobraźnię i można nawet trzynastozgłoskowcem coś, coś powiedzieć. To było ostatnie pytanie z tego, co tutaj... A nie, przepraszam, jeszcze jest. Tu jest jeszcze dalszy ciąg pytania od pana Oliwiera. Czy w sztukach, w których grałam, zapraszano widza na scenę w celu yy, gry z widownią? <clears throat> Tak, właśnie moje spektakle w Teatrze R Z T Szymaszkowa w Zakopanem polegają na tym, że często angażujemy widzów do wspólnej zabawy, do wspólnej gry. Wychodzą z tego przezabawne i komiczne sytuacje, czasami bardzo wzruszające. Ludzie opowiadają o swoim życiu. Zrezygnowaliśmy tutaj u nas z takiego tradycyjnego teatru, gdzie widz jest oddzielony wyżej, wyższą sceną i aktorami, którzy grają wyżej. Tu scena jest właściwie na poziomie widowni. I muszę przyznać, że to od nas, aktorów, zależy, od naszego wyczucia, czy widz chce wziąć udział w takim spektaklu, ale naprawdę tworzą się magiczne sytuacje. Jakie sobie z tym, jak sobie radzić z emocjami odczuciami, żeby ich nie przenosić poza teatr. Znaczy, myślę, że chodzi Panu o to, że jeżeli przygotowujemy się do danej roli, um, często są to skomplikowane postaci, które budujemy. Jak to zrobić, żeby nie przenosić tego do domu, do, do własnego domu, jak nie przenosić tego do życia prywatnego? <laughs> Panie Oliwierze, uważam, że jest to bardzo trudne, bo my artyści jesteśmy niezwykle emocjonalni i bardzo wrażliwi. Myślę, że często zanim zbudujemy tę postać, to bardzo mocno nosimy ją w sobie i to nie jest tak, że przychodzimy na próbę na godzinę dziesiątą, kończymy o czternastej, um, idziemy na przerwę obiadową i w momencie zapominamy. Nie, nie, my cały czas budujemy tę postać w sobie, cały czas o niej myślimy, um, cały czas w pewnym sensie się męczymy z nią, zaprzyjaźniamy się z nią albo nienawidzimy jej, albo kochamy, albo odrzucamy, a później znowu przyciągamy. To jest strasznie trudne. Ale być może im aktor dojrzalszy, im człowiek dojrzalszy, yy, nabierający więcej doświadczenia takiego życiowego, jest to yy, prostsze właśnie w nieprzenoszeniu tego do, do, do życia prywatnego. I ostatnie pytanie od pani Kasi Rakoczy. Czy miałam, mam swoje autorytety? Tak, pani Kasiu, moimi autorytetami, które miały wpływ na moją przyszłą drogę zawodową, był Jarek Kilian, Adam Hanuszkiewicz i Marek Perepeczko. To są ci mistrzowie, u których zagrałam jako dziecko, jako nastolatka. Ja myślę, że oni w, dalej gdzieś, dalej gdzieś mnie prowadzą zawodowo. <laughs> Kochani widzowie, bardzo serdecznie i z całego serca Wam dziękuję za, za taką możliwość, że mogliśmy się tutaj spotkać. Życzę Wam wytrwałości i codziennego uśmiechu. Mam nadzieję, że już niebawem będziemy mogli się spotykać częściej w naszym teatrze. Jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.